Siemano, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać znowu Roblox. To już jest drugi odcinek z tego. Zostawiliście już 10 łapek w górę, a nawet trochę więcej. A więc to jest kolejny odcinek z tego. Przywitajcie mojego brata serdecznego.
Siema.
Dobra. Okej. A więc tutaj zaczynamy kolejną rozgrywkę. A więc tak, skończyliśmy na tym, że tutaj mieliśmy to.
Drugi raz ja.
Zabiliśmy bossa. Pewnie pamiętacie po tamtym odcinku. No dobra, teraz zaczynamy od nowa.
Znaczy zależy, jak nie pamiętacie, to jak nie oglądaliście, to
Jak nie oglądaliście, to prosimy wbijać, bo był naprawdę kozacki.
no, dwóch bossów niby zabiliśmy, bo jeszcze był jeden na początku to.
Tak, dwóch bossów zabiliśmy, ale...
No.
Dobra sobie to... O Jezus!
Dobra, ja sobie 30 zombie kupię. <clears throat> Co?
Zbagowało. Zbagowało mi się i kupiłem 3 zombie, a dało mi 6.
<clears throat> Co? Nie, bo kupiłeś 3 zombie dwa razy pewnie. Niechcący.
Kurna, no. Dobra, ile tego tu leci? Halo! Dobra. Idziemy to oddać do tej machiny. Bo to się będzie przerabiało tam jeszcze 15 minut.
No. Ale dawaj, Daniel.
Ulepszymy to.
Ciągle bossy. Jak będą bossy, to tylko bossy.
Tak.
Prosto.
Jest teraz boss!
No, za 5 minut. A nie.
Nie, już jest! Serio to?
Nieważne. Przerwa.
Nie, jest boss.
Znaczy wiem, ale u mnie nie, bo jestem na innym serwerze.
Aha!
Dobra.
Dobra, to niech on cię dołączy do mnie.
<laughs> Mała wpadka, ale dobra, nie będziemy już tego wycinać. Po prostu.
Nie będziemy tego być, bardzo przepraszamy. Mam nadzieję, że się nie zdenerwowaliście.
Dobra.
Okej.
Ja już jestem. Chłopie, u kogoś w domu jest boss.
Nie gadaj, idziemy dawaj. Ja do niego idę.
Dawaj, idziemy. Idziemy na niego.
Żeby zarobić kaskę.
Ja też idę. Dawaj, idziemy.
Dobra, jest tutaj.
Ja go walę. Oj, idzie do mnie. Idźmy stąd. Daj, a my tylko dwaj chyba go walimy, wiesz? O tym. Tak, my tylko dwaj go walimy.
Czemu ja ginę? Czemu ja zginąłem?
<laughs> Może cię zabił? Albo jakiś inny zombie ci cię...
No bo ktoś... Kurwa. Dobra. Idziemy z powrotem. Po prostu miałem chyba mało życia. Mam nadzieję, że mi się...
O, jakiś jeszcze jeden typ.
Go zabije z nami?
Tak, ale dawaj, my musimy być pierwsi, żeby kasę zdobyć.
No.
Dawaj już blisko, blisko niego.
Nara!
Ała!
Stary, ja mam mało już!
Co czego?
Życia!
No to uważaj. Ja też nie mam za dużo.
No dawaj, rozwalamy go. No i czemu tak wolno klikasz? Szybciej klikaj.
Bo się boję, że on do mnie przyjdzie. I mnie zabije.
A nie Daniel, przecież my ciągle go walimy tu z bliska. Dawaj, chodź już blisko. A żeby zebrać kasę szybko.
Okej. Ja go teraz nie walę, żeby on mnie nie walił.
On ci no nie zamiast nie... O dobra, dawaj teraz.
Dawaj!
No, chłop mnie zabił.
Dawaj! Dobra! Zabili mnie, ale mam trochę kasy.
Ja też w sumie no.
Stary, patrz ile!
No.
Ty masz więcej.
<laughs> No to fajnie.
Okej.
Hop.
Dobra, na wszelki wypadek wezmę sobie pistolet do ekwu.
A, nawet nie to?
O stary.
Ja tu zaraz robię 10 zombie. Znaczy, przepraszam, 30.
Za ile?
Za 10 tysięcy.
Za 10 tysięcy?
No.
Tak mało jest?
U mnie.
Aha! Czyli jest 30 za 10 tysięcy.
U mnie jest 30 za 10 tysięcy.
30?
A u ciebie za 19, prawie 20, więc no.
Znaczy się nie opłaca.
Co?
Się u mnie nie opłaca.
Nie, opłaca się, bo patrz, to jest coś takiego.
Dobra, no to zbieram.
Jest 3 razy zombie. Jakby jest 10 razy zombie. Jakby to jest 3 razy zombie, to jest pomnożone.
To zbieramy na tamto. No dobra.
Więc jakby wszystko się opłaca. To nie jest, że to się nie opłaca. Tak dalej.
Okej.
Te 1000 zombie no trochę kusi, ale no chyba nie. Może kiedyś.
Nie no, stary, 1000 zombie za ile?
U mnie jest za 360 tysięcy.
360?
U ciebie za 400 ileś.
360 tysięcy.
A u ciebie za ile?
Gdzie to jest?
Weź kamerę sobie ten inaczej zrób.
Ja wolę tak.
Ale widzowie może wolą inaczej.
A. Widzowie, napiszcie, czy wolicie tak, czy tak. Czy tak, o. Dobra.
Dobra, na razie nagrywaj tak o, normalnie.
Na razie tak. Możecie napisać w komentarzu.
Tak.
Przypnę wam serduszko.
Tak. O! Ja już teraz mam
10 zombie?
10, 30 zombie. Ej, chodź do mnie, zobacz jak to... O! O!
O!
Chodź do mnie, zobacz jak to jest.
Ja stąd cię widzę, stary.
Dobra. <laughs> Serio? O!
<laughs>
Jezu.
Już bym mógł kupić, ale stary.
Patrz! Czy mi się wydawało, czy ktoś kupił ze 100 zombie? To mi się chyba nie wydawało. Dobra, i teraz hop. O, ja mam dwa duże. Te, dwa grubasy.
A ja mam jeden.
Mam. One dają po 108.
Jezu, stary, to przecież...
Ja mam teraz plus 2 lajka. Ty też. W sumie.
Stary! Kup mi to dużo tego. Zresztą przerabia jakimś tam.
Ja chyba szczerze sobie znowu, teraz znowu kupuję 30 zombie. Będę.
Ja też zbieram. Ty za ile masz 30 zombie?
24 tysiące.
Wow. Ja mam pewnie za więcej. Ale na razie nie kupiłem nawet pierwszych.
30, no.
30, tak.
Ale kiedyś trzeba będzie zrobić. Znaczy, no kiedyś trzeba będzie po prostu kupić. Znaczy jak, nie wiem, czy wam się spodoba w ogóle ta seria teraz. To jest dopiero drugi odcinek. Ale no, to po prostu kupimy 1000 zombie.
No. Tak, kupimy.
No. Znaczy bardziej Daniel chyba będzie kupował. Znaczy ja pewnie też, bo ja chyba też będę chciał. Tylko po prostu to trzeba farmić. Jakby nie będziemy już pewnie przedłużali z farmieniem.
Tak, pewnie to wszystko tam.
Tylko po prostu, no.
Wytniemy to wszystko.
Wytniemy. To wszystko, to farmienie. Więc nice.
Tam to wszystko sobie powycinamy.
Tak.
Ciap ciap zrobimy, no, ciap ciap zrobimy nożyczkami.
<laughs> Tak, pewnie film będzie trwał jakieś godzinę, ale z tego filmu zostanie z jakieś 20 minut, więc no.
Czemu tego nie mogę tam dać?
Bo to 40 minut. Czego?
Tylko, mam 400 tego. Halo. No jedną, jedną.
Aha, bugło ci się.
Ha!
Musisz wyjść i wejść.
Ale będę miał to wszystko kasę.
Tak.
Dobra, uwaga widzowie, bardzo przepraszam.
<laughs> Bugło się. To jest już wina Robloxa.
Muszę... Ale mi się... Stary, zbagowało mi się.
Jeszcze raz. Nie, musisz tak wchodzić, bo ja też tak mam. Jeszcze join, join, join. Tak dalej. Już masz.
Bardzo przepraszamy. Mam nadzieję, że...
Bardziej ty masz przepraszać.
Bardzo przepraszam!
<laughs> No właśnie.
Ja nie chciałem wam zepsuć teraz miłego oglądania, ale...
Ale musisz.
Ale, no niestety no. Tak czasami bywa!
Jezu, ja muszę te rejty kupować tylko teraz.
Stary, idę kupować 30 zombie.
Ja muszę ze 100 na sekundę jakoś mieć.
No zbieram na 50 zombie, stary.
No 50 bierzesz? Ile u ciebie kosztuje 50?
32.
40. No to u mnie o 8 tysięcy więcej.
Stary, za minutę jest jeszcze bot.
Za dwie.
Dobra, ja powiedziałem.
No. Za 2 minuty jest boss i wtedy będziemy go walić. W ogóle za 80 tysięcy jest kolejna broń. I dawaj sobie SMG-ka kup, Daniel.
Siema.
Daniel, dawaj sobie SMG-ka kup.
Za ile?
Za 5 tysięcy.
A więcej wali?
No.
A po co mi więcej walenia?
No bo dla bossa.
No stary, byle żebym kurna ten, tylko...
No ale Daniel, no dawaj dla widza.
Mam kupić?
No.
Widzowie, no. Mam kupić?
Tak, weź dla widza to.
Mam kupić? Czy ktoś powiedział, że mam kupić? Nie.
Kupiłeś już to.
A, dobra. Trudno.
Dla widza.
Aha.
Dobra, ale to weź to.
Tak, bo widzowie są kochani.
Ale to weź to. Weź to, tak. Odbierz. Znaczy pobierz bardziej, bo chyba tam było napisane, nie wiem. Nie wiem już sam.
Pa, stary. Łopatata, łopatata, łopa, mega star.
Co to było?
Ja nie wiem.
Dobrze.
Wiem, że było fajne.
Daniel, ale weź się tak nie drzyj, dobrze? Możesz trochę ciszej dla widza?
Nie mogę.
Możesz. Dla widza wszystko.
Nie mogę. Skoro widzowie są kochani, to mogę.
Dla widza wszystko, no. A to, może nie wszystko, ale...
Może nie dam im 1000, znaczy tam miliona złotych, ale...
Ale no.
Przypnij serduszko.
Niech się cieszą.
Mi się cieszą.
Jezu, ile to już kosztuje ten raid. Ten raid kosztuje $430.
A u mnie 180.
No to fajnie.
Bo po co masz mi tak szybko to robić, Macie?
Co?
Po co mi tak szybko to się ma robić?
Dlatego, znaczy mi! Żeby się szybciej po prostu robiło, bo nie chcę mi się czekać. O, Daniel, dawaj, idziemy.
No to mogę sobie kupić.
Chodź, Daniel, idziemy na bossa.
A, dobra, bot, czy tam boss.
Boss!
Przepraszam.
O, teraz płomień! Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Gdzie to jest? Gdzie on jest?
Przecież masz, zaznaczone.
Tam jest, dobra. Widzę go.
Na biało.
Okej.
Idzie do mnie, idzie. Idź mi stąd, idź mi stąd.
Ile to zadaje w ogóle? Tamten pistolecik ile zadawał? On zadawał chyba 7.
A ten zadaje 4, tylko szybko.
Stary, jestem centymetr od niego.
Daniel, dawaj blisko go. <laughs> No, dobrze, to dawaj, wal go.
No jestem centymetr od niego.
Ciągle. Dawaj go.
O, stary, pan się zablokował!
On się zablokował.
Pajku nawalam!
Ja też.
Stary!
O nie! O! Idzie tu, idzie tu, idzie tu. Idź mi stąd.
O, nary! Nie!
Dobrze, idź do Daniela.
Nope.
Tak. O Jezu, nie, idź mi stąd. Dobra, dawaj, już mu 1000 HP zjechaliśmy.
Nara!
Nie, nie, nie.
Nope! Nope!
Dobrze, dobrze.
Nie, ja nie ginę.
Patrz, o nie! On się tu przedostał. Ha, no i patrz, patrz teraz, bosie. Jestem tu na wysokości.
Nara!
Daniel, chodź tu do mnie.
Cie.
On mnie nie może dotknąć.
Nie gadaj.
A nie, jednak może. Ale tu nie, chyba.
Może?
On mi wali ciągle. Dobra, dawaj go. Dawaj.
Patras mnie nie wali.
Zaraz ma 1000 HP, bo idzie do mnie.
Dobrze, dobrze.
Nara!
Ja go walę z tyłu.
To czasami ty, jak będziesz szedł do mnie, to ty go walisz. Ma mało już tego, życzka.
No, łodzi. No, mało w sumie. Nie aż tak dużo na pewno. No dawaj, idź, idź, weź go.
Będę mógł hajs żeby dla widza to wszystko tam zrobić.
Nie w sumie. I teraz ty. No teraz ty go wal, bo on tu mnie idzie. Daniel, czemu ty uciekasz? On przecież nawet tu do ciebie nie... Ale podskoczył.
Serio, dobra, ja idę.
O Jezu.
Dobra. Serio, nie! Nie zabieraj wszystkiego, proszę!
Wszystkiego nie.
Daj!
Masz.
Aż tyle?
No tak.
Dziękuję. Kupujemy dla widza.
A ja 80 już mam. W ogóle dostaję. 62. No trochę mniej.
Okej!
Trochę mniej dostajesz, ale to już mniejsza.
Mój bracie też nie jest super. Dla widza zrobił. Poświęcił się.
<laughs> Tak, poświęciłem się.
Poświęcił swoje życie.
Gdzie jest mój ten? O, to jest moje.
Dobra.
Nie, to jest twoje.
Lecimy. Za jakieś 8 minut będzie się kończył mi filmik, czy tam 7, nie wiem.
Gdzie jestem ja? Tak, tak.
No, jakoś tak. To wyjdzie. O, ktoś tu sobie zginął, bo chciał wejść do mnie. Typa! Zombie do mnie!
Dobra, zabij go szybko!
Ja mam lasery. To czemu one do mnie weszło? Ty! One do mnie wchodzą! Ja mam przecież lasery!
No bo to gracze tylko.
A! Idź mnie stąd. Ty głupi!
Miki, bo Daniel, znaczy się, bo to nie jest twoje.
Co?
Słyszysz?
To nie jest moje?
Nie.
Nie.
To nie jest twoje.
To jest moje!
To jest nikogo. Ile tych tu...
A ja będę tam...
Daniel, mam 10 tysięcy próbek.
Ja pierdzielę.
No sporo, sporo bym powiedział.
Ty gdzie jest mój warsztat?
Ja też właśnie tak szukałem.
Stary! Mam mini problem. Widzowie.
Tu, to jest chyba twoje.
To jest moje?
Tak, to jest twoje. No.
Okej.
No to fajnie.
Widzowie, znaleźliśmy.
Waka Maka Phone. I pamiętaj kolory może.
O, panie!
Na przyszłość.
Oho, zaraz będę miał kolejne 30 zombie. Ja mam już 24. A ty ile? Daj, zaraz chyba będziesz miał tego.
Co?
Zombie.
Gdzieś, tak.
50.
Tak, za 32 2K. No to jeszcze tak. 4000 kafla. Znaczy pieniędzy, tysięcy.
Dobra.
To sobie teraz.
O, a już mam...
I za 4 minuty i 32 sekundy bot.
No.
Znaczy boss, o.
Bo. Sy na końcu. O, Daniel, mam 3. <laughs> Daniel, mam 30. Daniel, patrz na żółte. Ten. Patrz na żółte.
Czekaj.
Tam, tam, wprost. To jestem ja.
Ja nie. Widzicie? Czekaj, widzicie? Widzicie taki ten kursor? Widzicie to?
To jestem ja.
To jest mój bracio też.
No. I
Ja zaraz będę miał więcej.
teraz już nie ma.
O.
O, patrz, Daniel, mam nowego.
Bo sobie ulepszyły.
Mam strażnika, poziom 5.
A my zaraz, widzowie, kupujemy. Tak. Już kupujemy, uwaga. Uwaga! Nie wyłączajcie filmiku, uwaga, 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 uwaga i uwaga! Puu! Proszę bardzo.
Czekaj, ja idę zobaczyć.
Proszę bardzo. 52.
Jezu, ile tego tam jest.
To ja mam coś odsunąć?
Ja miałem 3 TT, a ty masz... O Jezu, ja miałem 3 TT, co nie?
Ło. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, ten taki tam na górze, ten taki niedokończony.
Dobra, a ja miałem 3, no dobra, trochę ponad 3 chyba.
Ostary.
Te paski. Więc no, trochę jest jednak. Dobra, poczekamy sobie do bossa.
Tak, tak, no. O, panie, nam daje. Co mi się tam robi?
Dobra, wiesz co ja chyba robię? Ja chyba sobie kupuję nową broń. Znaczy zbieram bardziej.
Ile jest? 80 tysięcy.
No. O, teraz razy 4. Mhm, teraz to jest fajne. Bardzo. A wiesz, ile ten strażnik daje na 5. poziomie? A ty masz tego strażnika.
Który strażnik?
Masz tego strażnika, dobra.
Ja troszeczkę to robiłem. Za 3 minutki kończymy filmik.
On daje 400 w sumie. No około 3 minutki. Jak zabijemy bossa?
Tak.
Najprawdopodobniej.
Po zabiciu bossa kończymy filmiczek.
No, więc oglądajcie do końca.
Mam nadzieję, że będzie koniec fajny.
<laughs> Bo pewnie się jeszcze zginiemy <laughs> od bossa. A czy zależy też, jaką obierzemy taktykę. Ale próbujemy się nie zginąć.
No wiem, tak jak teraz, tak jak teraz.
Oczywiście.
Kolejny filmik będzie na ile? Na 10 łapek w górę. Jak wbijecie, będzie kolejny filmik.
No, tak samo, tak samo. Na razie dajmy tak samo.
<clears throat> I jak wbijecie pod tym filmikiem jedną subskrypcję. I 20 wyświetleń.
No, zależy jedno. No nie wiem, dobra, to już zależy tam. No.
No, ale ja bym prosił.
No.
Ja bym się bardzo cieszył.
No.
Ty też.
No.
<laughs>
Ja tylko przytakuję. Ja tylko przytakuję.
Cio! Też się będziesz cieszył.
Daniel, patrz, kolejne 30 zombie mogę kupić.
Ty kupuj.
Nie, nie chcę.
Kupuj!
Nie.
Tak.
No, dobra, nie. Zbieram 100 zombie.
Masz 100 zombie?
No 100 zombie zbieram.
A ile jest?
Mam, a ty 100 zombie moje kosztuje 126.
Moje 130, 139.
O Daniel, patrz, tu jest! Są tiery. Ja mam piąty. Strażnik.
Ile daje? Kolejny?
To jest 1900 daje.
1900. Kolejny to jest, patrzcie, 1900.
Piratę. Pirate.
A ile ostatni?
Pirat.
O Jezu. Ile tego tu jest?
Mecha. 55 milionów.
427 320.
No, no to fajne.
Dobra, uwaga, zaraz będzie boss.
I oczywiście my pewnie to zrobimy. Znaczy, no zależy.
Dobra, idziemy na bossa, Łukasz.
Idziemy. Znaczy, 30 sekund, Daniel, jeszcze.
Stary! Dawaj!
Waka maka phone. <laughs>
Waka maka wą wą, waka maka wą, waka maka wą wą, waka.
Już. <laughs> Stop.
Już, cicho.
Stop, cicho. Dobra, dawaj. On się na środku chyba respi zawsze, wiesz?
Wow, wow. No, mi się tak zdaje. Ja się chowam, patrz. Nie ma.
No, dawaj do tej pułapki. Tu, o. Gdzie ja jestem? Tu, o.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Tu, tu, tu. Tu.
A.
Uwaga!
Gdzie?
Zombie jest.
Wow!
Tu do tej pułapki, żeby szedł. Dawaj go. Tu, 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 zaczekaj.
Sorry.
Teraz go nie wal. Chodź tu.
Weź ją weź.
Patrz. Widzisz? I chodź tu. Chodź z tej strony. Gdzie ja jestem? Chodź z tej strony, gdzie ja jestem.
Spoko, jestem tutaj.
A no to można i tu. No i sobie go tak walimy. Ale taktyka w sumie O nie, o nie, o. Nieważne. Dobra, teraz może w drugą stronę. O bo nie, dawaj, ja po drugiej stronie może. Znaczy...
Nie ma! On mnie zabija. No!
Dobra, Daniel, ty jeszcze masz sporo życia.
Tam tego zabijasz, widzę.
Ła. Dobra, dawaj go.
Dobra.
Ten jest w ogóle chyba trochę... Znaczy, no, ten jest trochę dłuższy odcinek niż poprzedni.
Tak, ten jest dłuższy.
<laughs> Tylko się nie da się zabić, pamiętaj.
Tak, nie da się zabić.
Dawaj i w głowę mu strzelaj. Słyszysz? Bo wtedy więcej zadajesz. Dawaj, w głowę!
No cztery w głowę.
No, w głowę 4. A w ciało 3. Więc o jeden punkt więcej.
To jest majątek, stary. Ale idę tam do ciebie. Zostawisz mi kasy?
No. O Jezu, nie. Nie bij. Ale fajnie, że tu nikt... O, daj, typ jakiś jest tu.
Nie!
Koło nas. Dawaj, rozwalam go. Dawaj.
Rozwalaj go, ja rozwalam bota. Biorę kasę. Nie całą, spoko.
Dobra, leży.
Nie całą biorę.
Dobra, ja też trochę zjem. Dobra.
Dobra, weź tam trochę. Podzielimy się.
Dobra.
Będziemy kończyć ten odcinek, więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu, zalajkowaniu tego kanału. I w tym miejscu kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobał. I do następnego. Nara, cześć, pa!
Nara.